To może twój być najlepszy dzień dzisiaj. Najpiękniejszy, nie te świecidełka, ale Jezus, który jest drogą, prawdą i życiem. On jest światłem. Te świecidełka przeminą, ale Jezus, który jest światłem. Te światło zaświeciło we mnie, a była ciemność. Kiedy miałem właśnie 21 lat, Jezu, uratuj moje życie, bo nie wiem, gdzie skończę. Możecie iść albo do nieba, albo do piekła. Macie decyzję teraz, możecie wybrać. Tu i teraz Królestwo Boże się przybliżyło. Tu i teraz ty możesz doświadczyć żywego Boga. Nie świecidełek, ale światło Jezusa, które świeci wiecznie. Wiecznie inaczej. Ten wieczny właśnie, wieczny świat możesz wybrać. Wieczne światło. To jest najważniejsza decyzja. Po to Jezus poszedł na ten krzyż, abyś ty uwierzył w Jego śmierć i zmartwychwstanie. Ludziom religijnym się bardzo nie podoba, że my tu głosimy, ale my i tak będziemy głosić, bo to jest najważniejsza decyzja, aby każdy mógł się pojednać z Jezusem, każdy mógł spokutować i upamiętać się. Ja kiedyś właśnie spokutowałam i upamiętałam się, żyłam w grzechu, czyli w błędzie, chodziłam inaczej, tak jak wy teraz w błędzie chodzicie, inaczej na straty inaczej. Ale Jezus, ten, który jest droga, prawda, życie, On podniósł moje życie. A kto twoje życie podniósł? Moje życie naprawdę Chrystus podniósł. Mając właśnie 21 lat, ja zawołałam do Jezusa: Jezu, uratuj moje życie. I to nie jest fikcja, to nie jest żadna bajka i to nie jest religia. Ja naprawdę spotkałam się z żywą osobą. Ten, który przychodzi wkrótce. Ten, który wraca, On rychło wraca, powraca po swój Kościół, po swoją oblubienicę, tych, którzy są Jego. Po właśnie Chrystus wraca. Wszyscy będą zajęci świecidełkami, ale czy ty zajęty jesteś Jezusem? Najważniejszą decyzją podjęci w swoim życiu. Czy ty jesteś zajęty Jezusem? Bo ja najważniejszą decyzję właśnie podjęłam w swoim życiu. Zajęta jestem Jezusem, bo to mnie napędza w moim życiu. To mnie napędza. On napędził moje życie. On, Chrystus, Chrystus we mnie, ten, który jest nadzieją chwały. Ten, który jest nadzieją chwały. Ta świecidełka przeminą, chwała Jego zabłyśnie tutaj. Chwała Jego nad Gdańskiem zabłyśnie. W imieniu Jezus.
Chwała zabłyśnie właśnie w sercach ludzi, jak i w umysłach, zdjęty z serca, jak i umysłu zasłony ja ogłaszam. W imieniu Jezus. Ja ogłaszam, chwała Pańska zabłyśnie w Gdańsku, w całym Trójmieście. Chwała Pańska, chwała Pańska w sercach ludzi. Tak jak we mnie zabłysnęła ta chwała, bo z Nim się spotkałam face to face, twarzą w twarz. Mając właśnie 21 lat, chodząc ulicami Elbląga, ja zawołałam do Jezusa, moje życie nie było piękne. Tak jak teraz widzicie, byłam bardzo zakompleksioną dziewczyną, dziewczynką, jak i dzieckiem, ale bardzo ukochałam prawdę. I kiedy z nią się spotkałam, z prawdą Chrystusa, ta prawda przeniknęła mnie, ta prawda wyzwoliła mnie do wolności, ta prawda mnie uzdrowiła, prawda Jezusa. Ja ukochałam prawdę. Ja wiem, co to znaczy kłamstwo. Ktoś, kto żyje w kłamstwie. Ja żyłam też w kłamstwie. Mając do 20 lat właśnie żyłam w kłamstwie, bo zostało mi zadane kłamstwo wszędzie. Kłamstwo w mojej rodzinie, kłamstwo w domu, za którym byłam też 13 lat. To, co ja tam zobaczyłam, ludzi, którzy w ogóle nie powinni tam pracować w ogóle. Ci, co w ogóle nie mieli serca, inaczej co robili. A robili to inaczej z obowiązku. Że bardziej człowiek nieraz właśnie robi bez Jezusa z obowiązku coś, a nie naprawdę z serca inaczej. To widać od razu. Jeśli się spotkałeś naprawdę ze żywym Bogiem, to będziesz wszystko czynić z serca, czyli podobać się Jemu najważniejsze. Nie tutaj co światło, a światło Jezusa wybierz dzisiaj. Najważniejszą decyzję zawierz Jemu, poddaj się Jemu. Zmartwychwstanie trzeciego dnia. Uwierz w tą prostą prawdę, w krzyż Golgoty. W imieniu Jezus przenikaj ludzi, Duchu Święty. Duchu Święty, bo niektórzy chodzą takie na manowce, nie wiedzą, gdzie mają iść. Właśnie ja tak też chodziła właśnie na manowce, nie mając krętu, celu, sensu. Ale kiedy ja zawołam do Jezusa, jestem bardzo szczęśliwą kobietą przebudzenia. Ja głoszę wszędzie słowa życia, słowa przebudzenia. Ten świat przeminie, a Jego słowo życia będzie trwać wiecznie. To wszystko przeminie. Choinki, Mikołajki, to wszystko przemija bardzo szybko. Jak widzicie, swoje lata też inaczej. Bardzo szybko przemija. Wszystko każdy dzień szybko przemija, ale najważniejsze, abyś ty ten dzień dzisiaj mógłbyś zawierzyć Jezusowi, mógłbyś uwierzyć w Jego prawdę, w Jego śmierć i zmartwychwstanie. Uwierzyć, że twoje grzechy zostały przebaczone na krzyżu Golgoty. Uwierzysz, że każdy twój grzech został przybity na krzyżu Golgoty. Wyobraź to sobie. Jezus przybił twój grzech, twój błąd Abyś ty mógł spotkać się z Nim realnie, abyś poszedł po śmierci do nieba, nie do piekła, bo ci, którzy naprawdę oddali się Jezusowi, oni idą do nieba, nie do piekła, bo jest niebo i piekło. Tak, życie wieczne, tak jak pan mówi, tak. Albo pan chce, też ktoś chce życie wieczne, albo piekło inaczej. To nie jest inaczej jakaś bajka, to nie jest żadna fikcja, ale to jest prawda Jezusa, która mówi właśnie, że jest niebo i piekło. Niebo dla tych, którzy oddali życie Jezusowi. Piekło jest dla tych, którzy nie powierzyli, idą inaczej teraz, jak na manowce. Inaczej ja jestem bardzo szczęśliwą dziewczyną, bardzo kobietą jestem. Jestem
Kłamstwa i rozpusty.
Najważniejsze, tak, jak pan mówi. A czy pan też zawierzył Jezusowi? Kłamstwa i rozpusty. To może pan też się nie spotkać z Bogiem. Jeśli pan nie zawierzył Jezusowi, nie otworzył serca. Pan, który jeździ na rowerze, bo idzie pan kłamstwa i rozpusty. A może pan to o sobie mówi też, kłamstwa i rozpusty. Przeważnie ktoś, kto mówi o sobie, zawsze jest ta osoba ma z tym problem. I ma z tym właśnie, ale czy naprawdę zawierzyłeś Jezusowi? Zawierzyłeś, zdecydowałeś, że będziesz podążał Jego drogą. Jego droga jest bardzo, ścieżka jest bardzo, to nie jest jakaś szeroka, ale ona jest bardzo wąska, która zawsze wnosi do Niego. Zawsze przez Niego możemy być uratowani. Tylko przez Jezusa. Nie przez jakiś kościół, bo kościołem jesteśmy tym, którzy się na nowo narodzili. Czyli z Boga. Narodzili się nie z ciała, ale z Boga, z Ducha Świętego. Oni się naprawdę na nowo narodzili. Ja się na nowo narodziłam z Bożego Ducha. Chodziłam też w religii. Wszędzie kłamstwa były. W rodzinie, wszędzie, w świecie. Ale Jego prawda uzdrowiła moje życie. Jego prawda. Tak możesz dzisiaj ty doświadczyć tej prawdy. Prawda Jezusa. Ten, który umarł za ciebie. Ten, który zmartwychwstał trzeciego dnia. Ten, który poniósł za ciebie grzech. Poniósł za ciebie śmierć. On poniósł to na krzyżu Golgoty. On poniósł wszelki problem na krzyżu Golgoty, abyś ty mógł być wolny od siebie, od opinii ludzkich. Ja jestem bardzo wolną osobą. Może każdy o mnie opowiedzieć, co nie tak, a jestem bardzo wolną od przebudzenia. Bo się spotkałam realnie z Bogiem. Kiedyś nienawidząca siebie, a kiedy z Nim się spotkałam, z Jezusem, bardzo kochającą siebie i innych. Wiem, kim jestem, dokąd zmierzam, jaki jest mój cel i kierunek. Moje cel i kierunek będzie jakie Królestwo Boże szerzenie. Bo Jezus wraca wkrótce. I aby tą historię opowiadać wam wszędzie. Ja będę czynić dzieła Jego. Tak jak On uczynił wielkie dzieła w moim życiu, tak wam też będę mówić, jak wielkie rzeczy On czyni każdego dnia w moim życiu.
On uzdrowił moje kolana, które byli przekręcone na drugą stronę. Bardzo dużo ludzi się zmaga z kolanami inaczej, a nie chcą nawet podejść teraz. Możesz być zdrowy w kolanach też. Jest jedna osoba, która tutaj ma problem z kolanem lewym. Możesz być dzisiaj uzdrowiony. Położę ręce, a będzie zdrowy. W imieniu Jezus. Wystarczy tylko przyjść. Przyjść do tej dziewczyny. Przyjść i wziąć to uzdrowienie za darmo. Za darmo. Tak jak Jezus mówi sobie, darmo wzięliśmy, darmo dawajcie. Tak my robimy. Darmo wzięliśmy, darmo dawamy. Inaczej dawamy uzdrowienie, uwolnienie, inaczej wolność dla ludzi, zbawienie, które jest z łaski przez wiarę, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Ono jest zbawienie darmo. Ty nie musisz na ten zbawienie zasługiwać, tylko ono jest darmo. Z łaski przez wiarę. Łaska to jest Boża przychylność dla każdego człowieka. Ona dla Pana też jest dana. Czy Pan się chce się na nowo narodzić dzisiaj? Ten dzień dzisiaj może być najlepszy dla Pana. Z kolanem? Dobrze. Okej. Lewe kolano, tak jak mówiłam. W imieniu Jezus ja ogłaszam namaszczenie uzdrowienia teraz. Ja przeklinam ten ból. Twoje sińce rany łzy, twoje sińce leczyły. Wszelki ból nie ma prawa. Teraz przez moc imienia Jezus. 100% zdrowia. Dla kot tego przez moc imienia Jezus. 100% zdrowia. Wszystko wraca do normy. W tym planie. Wszystko wraca do normy. Swoboda ogłaszam dla tego kolana. Komfort i swoboda. Swoboda. Dzięki Ci, Ojcze. Ci, Ojcze, że Ojcze rusz swobodnie i w komforcie. Dłowo też przez moc imienia Jezus. Pan musi wykonać ruch inaczej. Czy to jest, czy nie ma, Pan musi to powiedzieć. Czy Pan czuł inaczej, czuł Pan taką obecność gorąco, zimno. A teraz musi wykonać ten ruch. Wiara to jest działanie inaczej. My musimy zadziałać w tym, że się chodzi, tak? Jak? Ból jaki był wcześniej? Bardzo duży. Mhm. Na pewno nie. Pan inaczej. Ja przeklinam wiary w imieniu Jezus. Bo ja wierzę, że kiedy my kładziemy ręce na ci wyzdrowieją. Tak jak ja, wie pan, ja miałam chore kolana. Moje kolana szły To inaczej poszło, bo co ja uwierzyłam w prawdę, nikogo nie żadnego człowieka, do żadnego ze szpitala. Wierzyłam po prostu w prawdę. Znaczy, że w jego księgach jest moje uzdrowienie. Jak wtedy sprzątałam biura, pamiętam. To były biura dla tych pań. Ja powiedziałam: Jezu, ja muszę sprzątać biura dla tych pań. I tak się stało, że moje kolana przyszły na swoją stronę i zostały uzdrowione. Tak, moje kolana są zdrowe. Nie mam żadnych ortopedii, nic takiego. Nie miałam. Jak tego samego dnia zostałam uzdrowiona. Widzi pan? Wierzyć inaczej. Wiara to jest pewność, tak? Kiedy ja nakładam ręce i się modlę, ono jest uzdrowione inaczej. A to mówią inaczej, tak? Pana usta muszą mówić prawdę inaczej. Czy pan jest zdrowy inaczej? Bo to, co pan mówi, tak będzie pan w swoim życiu miał. No to teraz pan jest zdrowy i ma zdrowe kolano. Po to pan przyszedł? Po to, żeby zdrowy był pan, tak? Po to, aby pan był zdrowy. A czy pan się chce pojednać z Jezusem? Bo to jest najważniejsze. Uzdrowienie też jest ważne, ale przede wszystkim nowonarodzenie jest pana najważniejsze. Uzdrowienie też jest ważne, tak? Ale nowonarodzenie, tak jak mówiłam, pana dzisiaj ten dzień może być inniejszy. Inniejszy, piękniejszy, cudowniejszy. Dlaczego? Dlatego, że dzisiaj pan może się spotkać z Jezusem. Tu na tym miejscu. On jest tu. On jest tu. Którzy się wiecie, Jezusowi tak jak powierzyłam Jemu. On tu jest. Jestem Jego świadkiem. Chce pan się spotkać z Jezusem? Aby być w niebie inaczej. Bo to jest najważniejsze. Chce pan? To powie pan tak. Może pan dać tą rękę? A jak ma pan na imię? Tomasz. To powie pan tak. Boże Ojcze, dziękuję Tobie, że Twój Syn Jezus umarł za mnie. Dziękuję Ci, Ojcze, że każdy mój grzech, przyszły i teraźniejszy, przybiłeś do krzyża. Przybiłeś do krzyża. Przepraszam, że żyłem bez Ciebie. Otwieram swoje serce dzisiaj. Bądź moim Panem i Zbawicielem. Ja się o Pana pomodlę, tak? Duchu Święty, wypełniaj go w imieniu Jezus. Twoja obecność przenika. Twoja miłość, Twoja... To On jest Twoim już obywatelem nieba. Obywatel nieba, Tato jest. Dziecię, On jest Syn Boga Najwyższego. On jest dziś w niebie, Tato. Jego życie, zabezpieczam Jego życie też krwią Jezusa. Ja ogłaszam Twoje błogosławieństwo w każdej dziedzinie życia. Finansowej też ogłaszam błogosławieństwo. W imieniu Jezusa.
Jezus, w imieniu Jezus, bądź wolny od nałogu, też w imieniu Jezus. Jezus cię powołał do wolności, bez żadnego nałogu. Ja ten nałóg. Mylące łapsko, nie masz prawa dotykać jego życia, jego serca, jak i jego ciała. Nie masz prawa dotykać jego psychiki. Ja ogłaszam zdrowe, zdrowe całe ciało, zdrowa psychika też. Twoja prawda. Niech doświadcza Twojej prawdy, Twojej obecności teraz, Twojej obecności, Twojej obecności, Tato. Ty go bardzo ukochałeś, bo poszłeś na krzyż, Tato. Tak bardzo go umiłowałeś. Pierwsze. I on nie ma przypadku, tu przyszedł i zawierzył Tobie serce, jak i życie. Widzi, Ojcze, że on należy już do Ciebie. Jezu. Jezu. Wypełniaj, Duch Święty, od głowy do palców. Twoja miłość przenika, Twoja miłość, Twoja miłość, Twoja obecność, Twoja obecność, Twoja obecność. Przenikaj, Duchu Święty. A potem co pan, jak ja się modliłam? Znaczy ciepło, gorąco inaczej. Ale najważniejsze, można też nie odczuwać nieraz nic, tak? Bo to nie odchodzi, wiara nie jest nauczenie, wiara to jest pewność inaczej. Idzie się i tak, najważniejsze, że Pan oddał życie Jezusowi. I to najważniejsze, tak? Pan idzie do nieba, bo dzisiaj się działo. Tak? To życie Jezusowi. To najważniejsze decyzję Pan zrobił, tak? Najważniejsze. Super. Całe niebo się raduje. I całe niebo tam się raduje. Kolano zdrowe. A czy pana, bo nie mówi pan przy zdjęciach, czy przy czym? Zdaniu. A tak. Wszelkie wstrzyknięcia przeklinam w imieniu Jezusa. Wstrzyknięcia w imieniu Jezusa. Niech się usuwają. Wszystko dochodzi do normy. Wszystko przechodzi mocą Jezusa. Swoboda dla tego kraju. Swoboda. Pokój i zdrowie dla tego kraju. Ja ogłaszam maść kolagenowa też, które właśnie kolano. Maść kolagenowa w imieniu Jezusa. No i to jest właśnie Pan. Ja tak się modlę właśnie, kiedy kładę ręce. Bo to jest Jego Boże uzdrowienie. Jego moc uzdrowienia poprzez właśnie ludzi wierzących. Pana dotyka też.
Ja wycofa się z tego kolana. To kolano należy do Jezusa. Króla Królów, Pana Panów. I powołać to kolano do doskonałości. Kolano w chodzeniu, ginaniu, bieganiu, szekarama, kere yarama, sokoroloro, kere yarama, yarama, so, kere, kere.
Moje koleżanki.
Tak.
To chyba podziękuję za chwilę. Dziękuję.
To jest to właśnie. Przyszedł Pan, niezajęty jest w chodzeniu światełka.